Wkrótce obchodzić będziemy wyjątkową rocznicę, bowiem piękne 36 lat życia zamku w kalendarzu Macieja Rybus, znanego piłkarza, który swoją karierę na boisku rozpoczął już w listopadzie 2007 roku z barwach Legii Warszawa. Od tamtego momentu w esencji polskiego futbolu zdołał się ugruntować jako obrońca, a zarazem pomocnik, zdobywając serca kibiców swoją determinacją i talentem. Jednak życie Macieja to nie tylko pasjonująca kariera sportowa. Również jego życie prywatne wzbudza liczne zainteresowanie, szczególnie związki z Laną Baimatową, kobietą, której imię jest nierozerwalnie związane z losami polskiego piłkarza. Zaczęło się od niezobowiązującego spotkania w roku 2017 podczas wspólnego obiadu w jednej z modnych moskiewskich restauracji, gdzie Lana, pracująca wówczas jako menedżerka, zwróciła uwagę na sportowca. Szybko nawiązali ze sobą kontakt, wymieniając numery telefonów. Ich historia rozwijała się dynamicznie. Para wzięła ślub w roku 2018, a ceremonia była wydarzeniem, które przyciągnęło uwagę wielu mediów lokalnych. Maciej i Lana postanowili stworzyć wspólny dom w Moskwie, gdzie urodzili się ich dwaj synowie Robert i Adrian, którzy stanowią dla nich powód do dumy oraz radości. Wcześniej, w roku 2012, Rybus podjął decyzję o powrocie na rosyjskie boiska, co otworzyło przed nim kolejne możliwości w karierze. Jego wybór związany był również z wybuchem konfliktu na Ukrainie, kiedy to wielu ekspertów sportowych przewidywało, że piłkarze i działacze mogą zrezygnować z gry w Rosji. Jednak to właśnie Lana była głównym powodem, dla którego postanowił pozostać. Ona z kolei odrzuciła pomysł na powrót do Polski, pragnąc uniknąć radykalnych zmian w życiu rodzinnym. Maciej Rybus wspomina, że decyzja o pozostaniu w Rosji była właściwa. Warto jednak dodać, że historia związków bywa skomplikowana. Na przykład w przypadku Janusza Józefowicza, który poznał swoją żonę w czasach nastoletnich, a ich drogi po latach zespołowej pracy zaczęły pisać nowy rozdział życia. Niestety, od roku 2024 z mediów zaczęły napływać informacje o kryzysie w związku Rybusa i Lany. Co więcej, znane były doniesienia o usunięciu wspólnych zdjęć z Instagrama przez Lanę oraz powrocie do panieńskiego nazwiska. Znaleziono ją także w towarzystwie dzieci, bez obecności męża na rodzinnych fotografiach, co zrodziło wiele spekulacji na temat ich relacji. Lana nie dementowała plotek, choć po pewnym czasie opublikowała zdjęcie sportowca z ich synem, co taczyło w pewnym sensie na odbudowę obrazu rodziny. Każdy wspólny moment pozostaje dla nich ważny, nawet w czasach kryzysu. Takie zamieszania pokazują, jak skomplikowane i pełne nieprzewidywalnych zwrotów wydarzenia potrafią być zarówno życie publiczne, jak i prywatne znanych osób w świecie sportu. Niebawem Maciej Rybus przekroczy próg 36 lat, a jego historia z pewnością będzie jedną z wielu, które będą się toczyły na polskiej scenie sportowej. Z niecierpliwością śledzimy, jak potoczą się jego losy w nadchodzących latach.